A teraz cudowny Michał Szczygieł na żywo w studiu Radia Z. Cześć, dzień dobry.
Hej, cześć.
E, od razu muszę cię zapytać, jak tam po Sylwestrze?
Dobrze, dobrze, dobrze. To taki był lekki Sylwester, jeżeli chodzi o, o, to, co się działo po samej imprezie, tak?
O zabawę. Aha, dobra.
Tej głównej.
Ale to była największa scena, na jakiej wystąpiłeś? Mówię oczywiście o sylwestrowej mocy przebojów Radia Z i telewizji Polsat.
Mm, kochany, prawdopodobnie jedna z większych, tak.
Jest.
Więc naprawdę było dobrze, było dobrze.
Słuchaj, czytałem dzisiaj komentarze po twoim występie z piosenką Adrenalina. Mm, przeczytać ci kilka?
Śmiało.
Ale jesteś gotowy?
No zawsze.
A będzie, ale będziesz musiał się do nich odnieść, okej?
Dobra.
Dobra, to pierwszy komentarz jest taki. Piękny głos.
Ojejku, dziękuję.
No to dobra, to jest akurat łatwe, to teraz trudniej. Mega facet, ciekawe czy singiel?
Eee, ciekawe.
<laughs> Ciekawe, prawda? Dobra, i trzeci komentarz taki, który wybrałem specjalnie dla ciebie. Ale go ubrali. Nie jest mu zimno?
Nie jest. Jestem chłopakiem z gór. Dla mnie to pikuś.
O właśnie, tak jak już mówimy o tych twoich górach, bo, bo ty w ogóle chyba zimę nie lubisz, mam takie wrażenie. Poprzedni teledysk był kręcony na Ibizie, ten na Malcie. To, ale no, wyciągów narciarskich to tam nie mają, nie?
No nie za bardzo. Mm, a raczej piasek y, i woda. Y, I powiem tak. Nie to, że nie lubię zimy, bo już nawet byłem na nartach w tym roku.
No, brawo.
Y, ale de, takie mm, lokalizacje wakacyjne na przełamanie y, tej zimy, y, teraz akurat nieco ciepłej, y, myślałem, że to będzie świetny wybór.
Mm.
No i chyba tak.
Dobra. Czyli miało być ciepło, słonecznie i karnawałowo przy okazji, bo mówimy o piosence Nowe Sytuacje, za chwilę jej posłuchamy. E, ale wcześniej chyba pozdrowimy wszystkich mieszkańców Nowej Wsi na Sądecczyźnie, prawda?
Tak jest, kochani mieszkańcy Nowej Wsi i mojej pięknej gminy kolorowej, ślicznej, zalesionej w ponad siedemdziesięciu procentach, pozdrawiam was serdecznie.
A jesteś już honorowym mieszkańcem?
Nie jestem, ale wszystko przede mną.
A kto jest?
Nie wiem, czy są jacyś tam honorowi mieszkańcy, ale myślę, że jest wielu ludzi z honorem tam, no nie?
Dobra, to będziemy lobbować, żeby pierwszy był Michał Szczygieł, okej?
Dobra.
Dobra, to będzie nasza robota. Zapraszamy jeszcze dzisiaj wieczorem do Radia Z, gdzie będziesz gościem Marcina Wojciechowskiego. On cię pewnie będzie mocniej wypytywał od tej strony muzycznej. Ja cię trochę wypytałem od tej strony wizualnej. No to posłuchajmy twojego nowego singla, ale sam go zapowiedz, co to ja będę robił.
Drodzy słuchacze Radia Z, już teraz premierowo nowe sytuacje specjalnie dla was.
To jest premiera w Radiu Z.
Nowe sytuacje!